Rozpiętki w bramce. Jest to ćwiczenie jednostawowe, również kształtujące mięśnie klatki piersiowej poprzez rozciąganie mięśni poprzecznych. Aby utrzymać stałe napięcie, staramy się podczas ruchu utrzymywać ściągnięte łopatki. Jest to idealne ćwiczenie, które można zastosować do zasady wstępnego zmęczenia podczas treningu mięśni klatki piersiowej. Główne mięśnie zaangażowane to mięśnie klatki piersiowej i przedni akton mięśni naramiennych.